Prawie 230 uczestników wzięło udział w piątej edycji Biegu Szklarskiego. To rekordowa odsłona wydarzenia, której nie popsuła nawet niesprzyjająca pogoda. Przygotowano dwa biegi, trasę dla miłośników w kategorii nordic walking oraz biegi dla dzieci. Poza sportową rywalizacją, zgodnie z tradycją, był także element charytatywny. W tym roku zbierano pieniądze na rzecz Domu Dziecka w Tarnobrzegu. Pierwszy bieg szklarski został zorganizowany w 2018 roku. Pomysłodawcą i głównym organizatorem jest pracownik Pilkingtona Józef Banaś. W ciągu kilku lat proponowano różne dystanse oraz trasy. W tym roku program był bogaty, co przełożyło się na wysoką frekwencję. Biegaczy nie odstraszył nawet ulewny deszcz, który najmocniej przeszkadzał uczestnikom biegu głównego z Chmielowa do Sandomierza.
Powiem tak, że generalnie wygląda tak, że wszystko mamy rekordowe, poza pogodą, która tym razem jest deszczowa, a do tej pory mieliśmy słonecznie, ale patrząc po wpisach wygląda na to, że kwota, którą będziemy mieli do przekazania na Dom Dziecka w Tarnobrzegu, to przeszło 7 tysięcy, czego do tej pory jeszcze takiej kwoty nie uzbieraliśmy. I z zapisów wygląda, że zawodników we wszystkich konkurencjach, które tutaj mamy, powinno być blisko 200, plus oczywiście zawody dzieci, które już się skończyły i wiemy, że było ich około 50 osób, także frekwencja jest rekordowa.
Uczestników jest jak najwięcej do tej pory, no pomimo takiej pogody. Ja tak obawiałem się, że może zrezygnuje ktoś jeszcze przed startem, a tu wręcz przeciwnie, dzisiaj rano mieliśmy jeszcze zgłoszenia. Także jak najbardziej impreza się przyjęła, widać. I to w całej Polsce, bo wiadomo, każdy tutaj może startować, kto sobie znajdzie na internecie i może wziąć udział. To, co jeszcze można dodać, to oczywiście jest coraz więcej dyscyplin. Ten główny bieg z Chmielowa do Sandomierza między zakładami 25 km, później 5 km tutaj już wokół zakładu. No jeszcze dla dzieci, dla młodzieży Nordic Walking. Także jak widać, jest możliwość wyboru i zainteresowanie też duże.
Dla biegacza najlepiej, jakby ten deszcz zaczął się troszkę później, tak w połowie wtedy rewelacja. Tak przed startem tak pół na pół, no, bo za bardzo schładza organizm. Ale i tak będzie dobrze. Wszyscy tutaj liczą na to, że będzie bardzo dobrze. 25 km, długi dystans, ale wszyscy jesteśmy przygotowani do tego, aby ten dystans pokonać.
Poza sportową rywalizacją ważnym elementem biegu szklarskiego jest niesienie pomocy. Co roku wybierany jest inny cel, który łączy wszystkich uczestników. W tym roku postanowiono wesprzeć Dom Dziecka w Tarnobrzegu. Ostatecznie po dokonaniu podsumowania placówka otrzymała 7247 zł.
Bardzo się cieszymy, że w tym roku organizatorzy zwrócili na nas uwagę. No oczywiście powiem, że to może dzięki temu, że biegamy w czerwcu i pomagamy nad Jeziorem Tarnobrzeskim, stąd zostaliśmy zauważeni. Bardzo się cieszymy, bo każdy grosz dla naszych dzieciaków się przyda. No i w ogóle świetna inicjatywa. Po pierwsze tak, to te pieniądze jakby tu nie są najważniejsze, tylko to, że ludzie się spotykają, integrują we wspólnym działaniu, co w naszym kraju chyba ostatnio jest bardzo potrzebne. Oczywiście wystarcza nam na bieżącą działalność, ale jak chcemy zrobić coś więcej, wysłać dzieciaki gdzieś na jakąś fajną wycieczkę, na kolonię, na obóz, no to jednak te środki gdzieś musimy u ludzi zabiegać. Nigdy nam nie brakuje, bo zawsze ludzie wielkiego serca się znajdą i pomagają naszym dzieciom. Także w tym momencie chciałbym podziękować organizatorom, a szczególnie osobom, które dzisiaj biegały w biegu, bo to są ich pieniądze.
No i w tym roku muszę powiedzieć, że mamy też super, super cel, bo jest to tym razem Dom Dziecka w Tarnobrzegu, a dlatego tak chciałem to podkreślić, bo pracownicy tej placówki i wraz z młodzieżą, która tam przebywa, co roku organizują nad Jeziorem Tarnobrzeskim bieg charytatywny poświęcony dla innej osoby potrzebującej, więc chcieliśmy tak w formie wdzięczności akurat dla nich podkreślić to, że coś takiego fajnego organizują i żeby tym razem to też ktoś zrobił dla nich.
Bieg szklarski to także pokazanie, że w naszym regionie jest tego typu przemysł i daje on zatrudnienie tysiącom ludzi. Symbolem jest tu bieg główny na 25 km, który wiedzie z zakładu Pilkingtona w Chmielowie pod zakład w Sandomierzu. Przy organizacji imprezy pomagają także miejskie ośrodki sportu i rekreacji w Tarnobrzegu oraz Sandomierzu.
Co roku staramy się poprawiać ten nasz bieg i staramy się robić go przyjemniejszym i bardziej atrakcyjnym dla uczestników, żeby ta nasza zbiórka charytatywna była coraz większa i żebyśmy te kwoty mogli przekazywać poprzez uczestnictwo biegaczy większe. To taki pomysł był od początku, ponieważ koszt organizacji takiej imprezy jest bardzo duży, więc ta kwota wpisowego to jest jakaś tam cząstka przy organizacji, więc postanowiliśmy nie wykorzystywać ją na pokrycie naszych kosztów własnych, tylko poszukać jakiegoś celu charytatywnego, na który możemy to przeznaczyć.
Mamy wśród naszej załogi mamy biegaczy, takich średnio i długodystansowych, rozkręcają się jak widać. I to z ich strony była taka inicjatywa, żeby zrobić coś, na razie może na początek dla nas, ale później się okazało, żeby wyjść szerzej i to chwyciło. Jest to jedna z form motywowania również załogi do tego, żeby zadbać o zdrowie, ale ten bieg to nie tylko nasi reprezentanci, nasza załoga. Tutaj są uczestnicy z wielu miast z Polski.
Także krąg jest już dosyć szeroki.
Bieg główny wygrał Michał Bąk z miejscowości Chełmce z czasem godzina 27 minut i 42 sekundy. Wygrana była bardzo pewna, bo drugiego Kevina Słomkę z Tarnobrzega wyprzedził prawie o 10 minut. Ten z kolei zaledwie o 5 sekund wyprzedził Grzegorza Czyża z Tarnowa. Na 5 km wygrał Patryk Wypych z miejscowości Chmielowice z czasem 18 minut i 10 sekund. Drugie miejsce zajął pracujący w Pilkingtonie Rafał Włodarczyk, a trzecie Jakub Woźniak ze Sprintu Gorzyce.
No fajnie mi się biegło. Nie sądziłem, że będzie właśnie mimo tej pogody taki luz. Wczoraj biegałem dwunastkę taką crossową, więc myślałem, że nóżki będą zmęczone, ale pozytywny akcent, bo końcówka najszybsza z całego biegu jeszcze wyszła. Mamy świetnego trenera, więc to przyciąga, są wyniki. No a naszą specjalnością są maratony, jak to Rafała taka natura jest, że wszystkich szykuje pod ten królewski dystans. Trasa no taka w miarę płaska, nie było jakichś wymagających. Troszeczkę tam tego szutru może było, to, ale błoto się zrobiło, bo polało. Ale tak to nie, fajnie, fajnie. Troszeczkę wiaterek tam miejscami dawał znać, ale to wyschłem dzięki temu.
Bieg szklarski, ale wszystko dla Domu Dziecka w Tarnobrzegu. No i na wielu, wielu imprezach teraz w tej chwili są biegi charytatywne, zbiórki robimy dla dzieci bardzo chorych, potrzebujących, dla organizacji takich właśnie jak Dom Dziecka. Tu zbiera się fundusze, wszystko przekazywane jest właśnie dla tych potrzebujących. Tutaj chcę podkreślić, bo w Tarnobrzegu mamy też takie biegi tutaj, tylko i wyłącznie stricte właśnie dla kogoś. I wtedy naprawdę większa frekwencja nieraz jest niż w takich biegach. Także tu widzę, ludzie się sami tutaj organizują i pomagamy, pomagamy, jeszcze raz pomagamy. I to jest hasło takie dobre, no dla nas, dla społeczeństwa. No, musimy coś robić, pomagać sobie wzajemnie.
W kategorii Nordic Walking całe podium było sandomierskie. Pierwszy był Jacek Wiśniewski, drugi Jacek Sieroń, a trzeci Paweł Zawół. Na każdego uczestnika na mecie czekały pamiątkowe medale. Bieg szklarski z każdym rokiem zyskuje nowych zwolenników, bo niezależnie od poziomu wytrenowania i umiejętności każdy może znaleźć tu coś dla siebie. Na trasie są weterani, byli zawodnicy, totalni amatorzy oraz dzieciaki.
Weterani wracają, no ci co biegali dawniej, dzisiaj mają 70, nawet i 80 lat biegają, a to są rzeczywiście byli zawodnicy, którzy dawniej uprawiali nie tylko lekką atletykę, ale inne dyscypliny. Piłkarze wracają, pływacy wracają, narciarze wracają i to się widzi właśnie po tych biegach, gdzie jeżdżę, właśnie prowadzę, czy Przemyśl Rzeszów, no są byli sportowcy też. No i jak byli sportowcy, rodzinne bieganie, no i wtedy dzieci tak samo zaszczepiają się dzięki temu, no bo rodzice biegają. W dalszym ciągu jest moda na bieganie, rzeczywiście piękna sprawa, fajna rzecz.